Sponsorem materiału jest firma DB7 Studio, zajmująca się foto-wideorejestracją imprez i wydarzeń.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Ponad 2000 lat temu trzech mędrców przyszło oddać pokłon nowonarodzonemu Jezusowi ze wschodu. W 2015 roku królowie na myślenicki rynek przybyli jednak z trzech stron gminy. Kacper, symbolizujący Europę, przyszedł wraz z parafianami z osiedla Tysiąclecia z parafii świętego brata Alberta. Melchior, który symbolizował władcę Azji, przybył wraz z parafianami z Zarabia, z parafii świętego Franciszka z Asyżu. Natomiast strój Baltazara symbolizował Afrykę, a przybył on wraz z parafianami z parafii Osieczany.
Niech radość nie minie. Brak kłótni ogłaszam. I idziemy.
W naszej rodzinie.
Uśmiech nie zaginie!
W naszej rodzinie.
Uśmiech nie zaginie!
W naszej rodzinie.
Uśmiech nie zaginie!
I ruszamy z uśmiechem za naszym królem Baltazarem, by złożyć pokłon dziecięciu.
Idą trzy orszaki symbolizujące trzy różne kontynenty. Europa, król Kacper, Azja, król Melchior i Afryka, król Baltazar. Tutaj również w trzech różnych kolorach: Europa na czerwono, Azja na zielono, Afryka na niebiesko.
Betlejem.
Takie orszaki mogą zjednoczyć myśleniczan właśnie w ten dzień, w to święto Trzech Króli?
No, mam nadzieję, że nie tylko święto Trzech Króli, bo myślę, że nic chyba nam tak jest niepotrzebne w Myślenicach i w ogóle w naszym kraju, jak zgoda, prawda? Dlatego mam nadzieję, że to zjednoczenie, które było obecne jakoś dzisiaj, przeniesie się również na inne dziedziny życia w ciągu roku.
Mówią do pasterzy, którzy wśród swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli.
Naszej rodzinie Afryka pozdrawia Myślenice, wszystkich, którzy nas witają. Pozostałych królów też pozdrawiam, już ich nie, ten jest za nami.
Niech radość nie minie, brak kłótni ogłaszam.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski?
Gwiazda nas prowadziła od wschodu.
Przybyliśmy oddać mu pokłon.
Trzej królowie złożyli dary dla Jezusa, jednak mieszkańcy gminy Myślenice mieli okazję złożyć nie symboliczne, ale bardzo materialne dary dla tych, którym jest źle, dla tych, którzy potrzebują właśnie tej pomocy.
No właśnie w ten sposób chcieliśmy też zaznaczyć, prawda, że każdy z nas może tutaj przynieść dar Chrystusowi, prawda? Niejednokrotnie mówimy, że powinniśmy dostrzegać Chrystusa w każdym człowieku, który jest przed nami, prawda? Zwłaszcza w tym najbardziej potrzebującym. I to, że myśleniczanie przynieśli tutaj dary, które później Caritas Myślenicki Betania będzie rozdzielał wśród najbardziej potrzebujących, jest właśnie tym wyrazem pamięci o drugim człowieku, pomocy drugiemu człowiekowi, żeby to, co mówimy, nie było tylko słowami, żeby to się przekuwało w czyn, prawda? Bo same słowa nic nie znaczą. Możemy bardzo dużo mówić, jak my to kochamy Pana Jezusa, jak Jak kochamy bliźnich, nie? Ale o naszym podejściu świadczą czyny. Tak jak powiedział święty Jakub, że wiara bez uczynków martwa jest sama w sobie. W związku z czym chcemy tą wiarę potwierdzać naszymi czynami. My w tym dniu łączymy się z ponad 300 innymi miastami w Polsce, które również organizują Orszak Trzech Króli. Natomiast oczywiście za nami słychać to doroczne kolędowanie, które zwykle odbywało się w tym okresie między świętami a Nowym Rokiem. Natomiast teraz postanowiliśmy to w porozumieniu właśnie z Miejskim Ośrodkiem, Myślenickim Ośrodkiem Kultury i Sportu połączyć, żeby jakoś właśnie jeszcze bardziej tutaj zebrać tych ludzi, zjednoczyć przy tym wspólnym śpiewaniu kolęd, przy tym przeżywaniu radości z objawienia Pańskiego i z Bożego Narodzenia.
Warto było wspólnie wziąć udział w tym orszaku?
Myślę, że tak. Dzieci będą zadowolone i my będziemy pamiętać z następnego roku przynajmniej.
Co daje uczestnictwo w takim orszaku wspólnie ze wszystkimi mieszkańcami, czy Osieczan, czy później na rynku już ze wszystkimi z gminy i miasta Myślenice?
No myślę, że przede wszystkim spójność. Będziemy się rozumieli, no nie? I każdy będzie wiedział, jak dobrze postępować.
My byśmy sami nigdy tego nie zorganizowali. W tamtym roku pierwszy orszak był taki bardzo spontaniczny. Po prostu zebraliśmy się i ruszyliśmy z osiedla, licząc na to, że to się rozwinie. W tym roku udało się to no właśnie bardziej rozwinąć. No, strażacy nasi, myśleniccy, są niezawodni. Wiadomo, że na nich zawsze można liczyć i faktycznie, gdy tylko usłyszeli o tej propozycji robienia orszaków z trzech stron miasta, powiedzieli, że oni są jak najbardziej chętni do współpracy, że przygotują grochóweczkę, że będzie jakaś gorąca herbata.
Co zatem w przyszłym roku? Czy ten orszak będzie się nadal rozwijać?
No mamy taką nadzieję, mamy nadzieję na to, że rozwinie się nie tylko właśnie jakoś tak liczebnie, ale że rozwinie się również pod takim względem, no nazwijmy to artystycznym, prawda? W tamtym roku szliśmy wszyscy przebrani w korony. W tym roku szli z nami królowie. Królowie na koniach, no nawet nie szli, tylko jechali.
W przyszłym roku chcielibyśmy jeszcze ubogacić te trasy nasze o różnego rodzaju inscenizacje, które są, jakby można powiedzieć, wpisane w scenariusz tego. Miejmy nadzieję, że nam się to wszystko uda, że nam się to powiedzie. Liczymy tutaj na mieszkańców Myślenic. W tym roku nie udało nam się wygrać wielbłąda, ponieważ co roku Fundacja Orszaku Trzech Króli organizuje taki konkurs internetowy, że głosuje się na konkretną parafię, gdzie i parafia, która ma najwięcej głosów, będzie mogła liczyć na obecność wielbłąda w czasie orszaku. No, mam nadzieję, że w przyszłym roku mieszkańcy miasta i gminy Myślenice sprężą się tak i sprawią, że ten licznik głosów nam dość mocno skoczy i że ten wielbłąd zagości w Myślenicach. Kiedyś już były na Zarabiu, no to dlaczego nie miałyby przyjechać na Trzech Króli?
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia.
Kochani, dotarł również do nas Baltazar, dotarła Afryka, dotarły oszukany, kolor niebieski. Wielkie brawa.